Tutaj widzicie pomidorki, które tego roku mi bardzo ładnie wyszły, się teraz hartują. Papryka. A tutaj dla warzyw korzeniowych i kapustnych, tutaj widzicie jest e, cebula dymka, tutaj jest zasiana pietruszka, tu marchewka, tutaj jest koperek, tu są buraki, tu jest rzodkiewka, ale taka wydłużona. Wam pokażę zaraz, jak wygląda. Taka odmiana. Dokładnie to nie wiem, jak się nazywa. Seler. Tutaj są ziemniaki. Tu. Tu jest koper włoski posadzony. Tu będzie kapusta. Tam jest w tle mały słonecznik. A tu jest groch. Dziękuję Wam za oglądanie.